Dlaczego ktoś ma mieć lepiej niż ja? Jak to, co to jest za nierówność? Słuchajcie, wczoraj znalazłem taki komentarz. Yy, pewna kobieta zamieściła na Facebooku komentarz, w którym napisała, że ją to bardzo irytuje, że Polacy, którzy nie mieszkają w Polsce na stałe, tylko gdzieś za granicą, nie płacą podatków dochodowych, chyba chodziło jej dochodowy podatek w Polsce. Ona podkreśliła, dlaczego ktoś ma mieć lepiej, dlaczego oni mają mieć lepiej niż ja. Gorąca dyskusja, słuchajcie, wybuchła pod tym artykułem, w tych komentarzach. Ona argumentowała to tym, że ona ma dwójkę dzieci i ma faceta, który pracuje. Ona siedzi w domu, bo nie może iść do pracy, bo musi się zajmować dziećmi. Mąż pracuje, ledwo dają radę. Przecież to nie jest moja wina, czy twoja wina, że ta kobieta sobie ledwo daje radę ze swoim partnerem i dziećmi. Trzeba było nie zakładać rodziny, prawda? No trzeba mierzyć siły na zamiary. Ja zauważyłem, moi drodzy, że dzisiaj społeczeństwo jest tak roszczeniowe, jest tak roszczeniowe, słuchajcie, że wiele osób, gdyby mogło, to by pozwało niejedną osobę tylko dlatego, że ktoś ma po prostu lepiej, że kogoś na więcej jest stać, że ktoś troszeczkę więcej zarabia i może sobie na więcej pozwolić i nie chce się z nią, z tą osobą podzielić. Ja myślę, że gdyby na to prawo pozwalało, chociaż przyglądając tak, przeglądając nasz polski yy, kodeks cywilny, to nie wiem, czy by się nawet taki druczek nie znalazł, słuchajcie. Zobaczcie, jak ludzie myślą, że im się wszystko należy, bo ktoś ma lepiej, bo ktoś więcej zarabia, troszeczkę może na więcej sobie pozwolić. A ja wiem z doświadczenia swojego życiowego, że jest też dużo ludzi, którzy rzeczywiście mniej zarabiają, żyją skromnie, nawet bardzo skromnie, byle do następnej wypłaty. Ale jakby się tak przyjrzeć ich życiu codziennym, to się okazuje, że oni mają też swoje takie dodatkowe priorytety, które niestety, ale ujmują te pieniążki jeszcze bardziej z tego chudego budżetu. Ja tu mówię na przykład o takich sytuacjach, kiedy przychodzi po prostu, powiedzmy, sobota i jest ktoś, kto na przykład sobie ma tak ustawioną pracę, że może sobie wziąć zaliczkę, a nawet całą wypłatę, to co zarobił. I on bierze tą, powiedzmy, zaliczkę w sobotę. No i co? W sobotę jest tany, tany, jest wódeczka, jest popitka, jest zakąska, są goście. Później niedziela przychodzi oczywiście z dychanką, więc trzeba sobie coś tutaj też jakąś buteleczkę opróżnić, żeby się lepiej czuć. W poniedziałek przychodzi jeszcze lekko chory do pracy. Po pracy oczywiście kolejna setunia czy dwie i piweczko. Przy okazji jeszcze zapomniałem o dwóch ramkach dziennie papierosów. Słuchajcie, no i przychodzi wtorek i tutaj pieniędzy nie ma. W portfelu nie ma, nie ma na chleb. Więc we wtorek po pracy szybciutko biegnie z telefonem do Lombardu, żeby zastawić, żeby dostać jakieś tam marne pieniądze na to, żeby mieć w ogóle na przeżycie do końca tygodnia, do następnej zaliczki.
Do soboty. I tak się kółko kręci. Ja zauważyłem, że bardzo właśnie często jest tak, że ludzie mają różne priorytety oczywiście w życiu, ale zauważyłem, że dużo z tych ludzi, którzy właśnie nie mają pieniędzy, wydają te pieniądze na coś, gdzie w ogóle nie, mu- nie muszą, a nawet nie powinni. Później właśnie stąd się bierze to, że tacy ludzie nie mają pieniędzy na, na życie, no bo mają po prostu też inne dodatkowe priorytety wydatkowe, co uszczupla jeszcze bardziej <laughs> ich po prostu portfel.